Przygotowany przez miasto dokument Port Lotniczy Kielce w Obicach – potencjał rozwojowy trafi do Ministerstwa Rozwoju, zapowiedział podczas konferencji prasowej w ratuszu prezydent Kielc Wojciech Lubawski. Materiał informacyjny zawiera opracowania dotyczące stanu zaawansowania prac nad przygotowaniem realizacji portu. To także analiza czynników wskazujących na atrakcyjność Obic jako jednej z możliwych lokalizacji dla planowanego centralnego portu lotniczego. W opinii prezydenta, po spotkaniach na szczeblu ministerialnym, obecny rząd rozumie potrzebę powstania takiego portu lotniczego. Wskazuje na lokalizację pomiędzy Łodzią a Warszawą. Propozycją alternatywną, zdaniem władz miasta, mogą być Obice. Nowe lotnisko pod Kielcami miałoby pełnić funkcję centralnego portu lotniczego lub portu przesiadkowego. Prezydent podkreśla, że atutów nam nie brak.
Po pierwsze mamy lepsze położenie, bo to jest położenie tak między Warszawą a Krakowem, niedaleko do granicy wschodniej. Do Gdańska, znaczy przede wszystkim do Berlina jest dalej niż z Katowic, a Berlin już obsługuje 1/3 Polski, bo Wrocław, Poznań, Szczecin korzystają z lotniska w Schönefeld w Berlinie. I z atutów, które mamy, mamy 600 hektarów, 2000 dobrego gruntu dookoła, więc razem jest ponad 2,5 tysiąca hektarów do zagospodarowania. Mamy cały szereg dokumentów upoważniających do tego, żeby taki port mógł tam powstać i niedaleka odległość do Krakowa. Kraków dzisiaj ma ogromne problemy z lotnictwem i te 70 kilometrów w linii prostej absolutnie stanowiłoby lotnisko jakby zapasowe, chociażby dla Krakowa.
Dalsze kroki w sprawie przyszłości lotniska w Obicach podjęte będą dopiero po decyzji na szczeblu rządowym.